Hej, i ta pogoda mi się podoba. Mokro, deszczyk kropi, jak widać. Mimo że mam szorty i koszulkę z krótkimi rękawami, jest zimno. Tak, muszę powiedzieć, że jest zimno, bo jest może <laughs> 17 stopni albo 16. 8 lipca, podkreślam. I kocyk chmur, których nie ubywa, tylko przybywa. Takie mamy lato. Pozdrawiam serdecznie, a ja jak zwykle w drodze, ale nie na basen. Hej, podążając dalej w strugach deszczu, zobaczcie, co się dzieje. A chcę <laughs> zrobić małą korekturę. 18 stopni to jest dużo za dużo. Wiecie, ile jest? 14 do 15. Już załączałem dzisiaj te wszystkie prognozy i to się zgadza. Deszcz non-stop leje i <laughs> pogoda jest fantastyczna właściwie. Ja to się cieszę z każdej pogody. Nie robię problemów takie, jaki robi ściek. A co mówi ściek? Bo właśnie słucham radia Wien. <laughs> Cały czas mówi o upałach. Pogadanki różnych panów z NGO, którzy kasują duże pieniądze, <laughs> mówią tak, no może teraz troszeczkę się ochłodziło i to dobrze, ale bądźmy przygotowani. Ciągle są opady, opady i to nie opady, przepraszam, <laughs> upały. Słuchajcie, jak się zabezpieczyć. No i tak, od 2 dni jest chłodno, deszczowo, a oni nawijają cały czas o upałach, proszę Państwa. To jest właśnie ściema. A przy okazji się nagram, bo jutro ma być w austriackim parlamencie postanowiona obserwacja Messenger, czyli wszystkich mediów socjalnych. Znowu Austria wychodzi na pierwsze miejsce, tak jak było z ketchupowaniem. Pierwsza ogłosiła obowiązek ketchupowania. Teraz pierwsza ogłasza obserwację Messengera, czyli między innymi WhatsAppa, YouTube i generalnie mediów socjalnych. A propos, jakieś pogadanki są w mediach socjalnych? <laughs> Nieoficjalnych. Już od tego deszczu mi się wszystko myli. Pogadanki są na temat, że media socjalne są złe. Nie słuchajcie ich, tam jest tylko ściema. Ja wiem, że 90% ściemy to jest właśnie mainstream. Tak, proszę Państwa. Oni chcą tak zlikwidować media socjalne, bo ludzie się przestraszą, przestaną ich słuchać i tylko oni będą narzucać swoje informacje i swoją wolę. Nie, tak nie będzie na pewno, nie, nie, nie. No jak to nie?
Jutro parlament austriacki ma wprowadzić cenzurę w mediach socjalnych, obserwacje. Oni oczywiście powołują się, że tylko tych takich podejrzanych typów. Ale wiecie dlaczego? Bo stoję pod takim fajnym drzewem i tutaj nie pada. A za chwilę muszę przejść przez bardzo ruchliwą ulicę i tam się tylko na 4 sekundy włącza zielone światło. <laughs> Słuchajcie, co tu się dzieje, a szczególnie w tym kraju, który przeżywa recesję i kanał, kompletny kanał i dołek gospodarczy. Najbardziej zacofany w tej chwili, jeśli chodzi o rozwój gospodarczy, najbardziej zacofaną jest Austria. Niestety muszę to powiedzieć, a ja tu żyję. Przykro mi. Pozdrawiam, nie dajcie się ściemniać. No, zobaczcie, jak wieje. Nieźle wieje. <laughs> Przypominam, 8 lipca. To najbardziej według Kopernikusa i innych instytutów najbardziej gorące lato w historii Ziemi.